Dla jednej liczą się te lajki na Insta, ta druga w głowie tylko co weekend Wixa.
Siema, z tej strony Prozure. Dzisiaj pokażę wam, jak powstawał kolejny animowany art do nowego numeru kamerzysty, czyli Suki. Zapraszam. Na wstępie dzięki kamerzyście i Kruszwilowi za kolejny zajebisty projekt. Bawiłem się przednio. Krótki deadline, jeden dzień na całość, ale udało się. Fajnie, że to zrealizowaliśmy i fajnie, że udało was się trochę oszukać tym obrazkiem tego kieliszka z winem, bo pisaliście mi, że mogłem się nad tym kieliszkiem z winem trochę bardziej postarać, ale tamto to po prostu było jakieś stokowe zdjęcie, nie moja robota. Także tutaj macie już gotową pracę, którą zaraz zobaczycie, jak powstawała. Szybki standardzik dla nowych widzów. Witam was serdecznie. Możecie mnie kojarzyć z tego, że robiłem dwa poprzednie rysunki dla kamerzysty, intro do mniej więcej pierwsze i drugie, bądź mnóstwo fajnych, ciekawych serii z rysowaniem, animowaniem i różnymi pierdołami. Musicie sobie przejrzeć playlisty. Jeżeli chcecie zobaczyć w przyszłości inne prace dla kamerzysty, narysowanych youtuberów jako superbohaterów, wasze komentarze jako rysunki, bądź wasze pomysły wykorzystywane na live'ach jako rysunki, bądź animacje, to zostawcie suba, ja was zapraszam serdecznie. A teraz skończmy pieprzyć, przejdźmy jak zwykle nie lada orzech do zgryzienia. Audacity, żeby wymasterować dźwięk piosenki, Animate, żeby wszystko naszkicować, lineartować, pokolorować i zarysować, Photoshop, żeby potem wszystko pocieniować, podfiltrować, pociąć na warstwy, After Effects, żeby potem zanimować chociażby bicie serca, dodanie dymu, jakiś tam przebarwień i tak dalej, czy chociażby nakładki starego filmu. No i oczywiście Adobe Premiere Pro, żeby wszystko wrzucić do kupy i złożyć to w gotowy produkt, który widzieliście już raczej u kamerzysty na kanale. Żeby też rozwiać wątpliwości, jak to wszystko działa, jak to się robi i tak dalej, będą niedługo poradniki na kanale, więc jeżeli też jesteście jakimś grafikiem, który chce się zainteresować i ewentualnie w przyszłości nauczyć się robić takich rzeczy, to będą niedługo na kanale, także możecie tam p***nąć jakiegoś dzwona czy coś. Przepraszam, miałem nie przeklinać. Dobra, lecimy. <laughs> Powiem wam szczerze, gadałem z chłopakami, jak usłyszałem, że mają być cztery panienki i kamerzysta, to trochę się przeraziłem. Słuchajcie, parę godzin na narysowanie pięciu postaci, tła i jeszcze zrobienie z tego animacji, to nie jest prosty task do zrealizowania, ale udało się. Mam nadzieję, że wam się podobał finalny efekt. Mam świadomość, że jest trochę ciemne, ale staraliśmy się jak najbardziej uwydatnić to, że jest to noc. One miały być też zaciemnione, żeby te tytułowe suki były właśnie w takim półmroku, żeby one się nie wybijały za bardzo przed szereg. Postawiłem na to, żeby kamerzystę ubrać taki typowy streetwear, jakaś bluza Supreme. Oczywiście wszystko improwizowane. Inspirowałem się trochę na reklamach z firmy Obey bądź właśnie Supreme. Z tym, że tamte streetweary są bardziej skierowane w stronę anime, jakiś tam Naruto, Songo z Dragon Balla i tak dalej, i tak dalej. Jednakże te streetwearowe rzeczy wykorzystałem, jakby wykorzystałem też foty ze sklepu, żeby go jak najlepiej ubrać w taki właśnie styl uliczny, newschoolowy, taki wiecie, typowo raperski, na dzisiejsze dni chociażby. Rysując panienki poleciałem zupełnie, powiem wam szczerze, że dwie bądź trzy były wykorzystane na podstawie zdjęć, plakatów z różnych filmów, chociażby z filmu Honey 1, o tym tańczeniu i tak dalej. Nie pamiętam, jak się nazywała ta aktorka, aczkolwiek jest ona trzecią panienką, którą narysowałem. Dwie pierwsze były mocno inspirowane starymi vintage'owymi plakatami, ponieważ te pozycje typu oparcie ręki o ścianę, wypięcie tyłka są standardowo bardzo powszechne właśnie w latach 80., na ulotkach, początek lat 90.
Po prostu ubrałem je w nowe ciuchy, jakieś dżinsy, oczywiście krótka spięta bluzka, żeby jeszcze bardziej uwydatnić jej kształty. Dwie pozostałe zrobiłem podobnie, trochę jakichś tam kinki elementów, ale to tam wiecie, stringi na wierzchu, tego typu rzeczy też, żeby nie przesadzić, bo nie wiedziałem, jak daleko mogę się posunąć. Trochę jest agresywnie, trochę jest zboczone, ale nie ma do przesady, więc mam nadzieję, że cała kompozycja gra. Oczywiście jako tło wykorzystałem jakąś prostą aleję, którą wymyśliłem na poczekaniu, jakieś drzwi, kawałek budynku. Może to być powiedzmy budynek z rozgłośnią radiową, bądź z anteną rozpowszechniającą zasięg, jakiś zakrzywiony płot, taki betonowy raczej, bądź jakiś drewniany, zależy jak to patrzycie. Na początku chciałem narzucić na to tekstury, żeby to było wszystko jasne, ale myślę, że w takim ciemnym rysunku też oko nie dostrzeże szczegółów, czy jest to beton, cegła, czy drewno, więc postawiłem na to, że tego nie zrobię. No i potem zaczęła się jatka z kolorowaniem, jakby kolorowanie całe poszło w Adobe Animate i to było szybkie, tego wam też całego na pewno nie pokazałem, bądź nie pokażę. Natomiast potem było w Photoshopie zabawy z cieniowaniem. Tutaj było naprawdę mnóstwo nakładania cieni. Na początku stawiałem na lekki brąz, lekki burgund, jak zwykle, żeby te cienie były cieplutkie, ponieważ potem z tych ciepłych mogę filtrami zmienić na niebieski i odcień błękitu, żeby to stworzyć taką zimną, nocną, niebieskawo-turkusową atmosferę, bo tak się określa często noc właśnie w takich, naprawdę, jeżeli chcecie szybko uzyskać nocny efekt, to zmieńcie sobie balans kolorystyczny z niebieskim. Po prostu dodajcie może nie jakoś mega dużo niebieskiego, ale dodajcie sporo niebieskiego, zdejmijcie żółty i czerwony i zobaczcie, jak się zmieni cały odbiór pracy. On z automatu staje się zimny, taki mroczny, ciemny, tym bardziej, że czerni się wtedy mocno wyciąga. Oczywiście ten czarny na końcu delikatnie modyfikowałem, zmniejszałem, żeby to nie było aż takie mocne, bo cała praca była mega, mega czarna na końcowym wykończeniu. Powiem wam szczerze, musieliśmy to dosyć mocno zmienić, bo nie wyglądało to dobrze i tyle. Że byliśmy już jakieś 2-3 godzinki w trakcie rysowania. Cienie zaczęły nabierać kształtu, powstawać, całe postaci były zarysowane, alejka była zakolorowana, zacieniowana, postać kamerzysty oczywiście też. Powiem wam, że nad nim spędziłem najwięcej czasu, no bo jest on główną postacią w centrum i też wiedziałem, że pozostałe postaci miały być zacieniowane. Chłopaki pisali mi bardziej pod kątem tego, że one mają być jakby cieniami. To też skierowałem ich cienie do nóg kamerzysty taką czarną farbą, rozlewając je delikatnie, żeby one, nie wiem, symbolizowały jakieś takie duchy przeszłości. Jak słuchaliście piosenki, też na pewno wiecie, o co chodzi. Chciałem, żeby one jakkolwiek były częścią tej pracy i jakby skupiały też wzrok ku kamerzyście, dlatego też dodałem filtr koloryzujący, ściemniający, żeby środek był rozbłyskiem na biało, natomiast wszystko, co z tyłu, było lekko za niebieską taką mgiełką, otoczone czernią i cieniami. I to też jest ciężki temat do zgryzienia, tym bardziej jak macie tak mało czasu, bo jeżeli robicie nocną pracę, musicie zajebiście się przyłożyć do szczegółów. Natomiast tutaj postawiłem na mocne cienie, ciekawe zarysowanie i fajny patent, który sobie opanowałem ostatnio na kursach, czyli mocne prześwietlenie jakimś jasnym kolorem. Postawiłem na jasno-niebieski taki błękit i zarysowałem wszystkie okrągłości, powiedzmy tyłek każdej laski, uda, włosy czy okulary kamerzysty tutaj gdzieś przy masce. Oczywiście od razu wam powiem, nie pytajcie mnie, kim jest kamerzysta, jakby no domyślcie się, ja nic nie wiem. Jak widzicie, maski już nie ma, są okulary, jest maska, więc na tym zostańmy. Specjalnie nie pokazałem wam, jak wzorowałem się na zdjęciu, bo byłoby to po prostu idiotyzmem, więc nie pytajcie mnie w komentarzach, nie spamujcie mi na Discordzie, proszę was.
I tyle. Kiedy już zarysowałem całe te niebieskości i tak dalej, wyjąłem te wszystkie ważne elementy, zacieniowałem z drugiej strony, żeby jeszcze bardziej je wtopić w to tło, żeby to jednak była naprawdę mega ciemna aleja. Na początku też chciałem uzyskać taki efekt, jakby ktoś świecił latarką w centrum pracy, natomiast wszystko, co za tą latarką, czyli za tą przestrzenią okręgu, miało być praktycznie zupełnie czarne, ale to była za ciemna praca. Delikatnie pozdejmowałem kontrastem, ekspozycją, oczywiście poziomami i tak dalej, te czernie, samą czerń na kolorze selektywnym też mocno zdjąłem, jeżeli jesteście ciekawi. Jeżeli w ogóle wykonujecie te rysunki i jesteście ciekawi, jak z takiej ciemnej pracy stała się ona taka w miarę przystępna dla oka, spróbujcie sobie kolorem selektywnym zdjąć czerń i przestawić delikatnie w stronę szarości, a dopiero potem na tę szarość dodać niebieski. Wtedy jakby czerń dla oka nie gubi tej czerni, nie staje się szara, ale staje się granatowa i z automatu praca dalej jest nocna, mroczna i ciemna i zimna, ale nie jest tak ciemna, jak była na początku. To jest dobry patent, którego warto się nauczyć. Jeżeli chcecie w krótkim czasie uzyskać ciekawy efekt nocy i tak naprawdę macie dużo elementów, dużo postaci i jakieś jeszcze tło, które jest całe zabudowane, bo jeżeli zrobiłbym tło po prostu jako chodnik i niebo, to też mógłbym się bardziej tym pobawić, bo to niebo mogłoby nadawać wtedy formę gradientowo, jakieś gwiazdki, księżyc, wiecie, jakiś refleks słoneczny, jakąś lampę mogłem tam dodać, ale stwierdziłem, że nie, miała być mroczna sceneria, więc z tego wszystkiego zrezygnowałem i było to też podwójnie trudne, żeby całe tło zacieniować, tym bardziej, że wszystko miałem na jednej warstwie. Tak jak mówię, ten czas strasznie goni, ale mam nadzieję, że docenicie mój wkład. Na końcu wszystko przerzuciłem do After Effects, oczywiście wyciąłem serducho jeszcze w Photoshopie, żeby móc je potencjalnie bić w rytm muzyki. Jak to zrobiłem? W Adobe After Effectsie dodajecie sobie linię muzyczną, dajecie Keyframe Assistant, czyli taki wbudowany plugin w After Effectsa. Jeżeli macie oczywiście opłacony pakiet, ja płacę 65 euro miesięcznie, z tego względu, że pracuję w firmie jako grafik, więc po prostu muszę mieć to do pracy gdzieś w domu jako freelancer, bądź po prostu do firmy. Koniec tematu. Tworzycie sobie Keyframe Assistantem jakby poszczególne klatki z całej linii muzycznej, wtedy każda sekunda to jest każda poszczególna klatka na muzyce. I paroma bajerami przyciągnięcie skali, a raczej punktu skali na wykres. Tam są takie rzeczy już, które są troszkę bardzo skomplikowane. Podzielenie całego efektu na 20 albo na 15, zwiększenie x a y na 100, ponieważ to serduszko było bardzo malutkie. Wtedy dopasuje wam się idealnie do ręki i jeszcze będzie wygrywało beat w rytm muzyki. Tam jeszcze oczywiście linię basu, low key, high key pozmieniałem, bypassy na lewe i prawe ucho, żeby to jak najlepiej wybijało rytm, szczególnie kiedy jest bas w piosence, bo o to nam chodzi. To miałem wszystko gotowe, dodałem dym, dodałem przefiltrowanie tego starego filmu, wrzuciłem do Premiere Pro, wszystko wyrenderowałem i macie gotowy efekt, który widzieliście u kamerzysty na kanale, bądź właśnie zaraz zobaczcie fragment. Jak zwykle chciałem wam merytorycznie przedstawić, jak powstawał ten rysunek. Zobaczyliście tym razem od A do Z, że ja to robiłem w pełni, tak jak przy szarych blokach, ponieważ przy Titanicu zarzucaliście mi, że to nie ja rysowałem, że to są tylko filtry koloryzujące, bądź jest przerysowane ze zdjęcia. Także ja to doceniam, bo to jest chyba dla mnie komplement. Dzięki wam za potencjalne suby, dzięki wam za lajki. Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć w przyszłości więcej prac, to zapraszam was na mój kanał, stańcie się jednymi z prozuraków. Witamy was serdecznie wtedy na pokładzie. Wbijajcie na Discorda Prozuraki, tam zawsze możecie się podzielić czymś kreatywnym. Mamy tam poszczególne kanały do wszystkiego i tyle. Ja już nie przedłużam, macie efekt finalny piosenki kamerzysty, czyli całej animacji, którą zrobiłem.
Ja się z wami żegnam i cóż, widzimy się w następnych seriach. Pamiętajcie, że we wtorek jest odcinek z malowania obrazów w Passepartout, potem będzie rysowanie waszych komentarzy, więc jeżeli chcecie wystąpić, skomentujcie ostatnie rysowanie komentarzy, jakie jest na kanale, oraz pomału zacznę zapowiadać serię z rysowania was, widzów, czyli waszych zdjęć z opisem, jak to, jako ogrów, jako magów, jako krewetki, jako co tam sobie wymyślicie, nieważne. Dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się i cześć!
Suko, już nigdy nie zostaniesz moją muzą. Od teraz życie wiąże tylko z muzą. No trudno, dopalam tego szluga aż do filtra. Na dnie butelki wina zostało już kropel kilka.